Cześć i czołem, z tej strony Inspirawka i witam Was na kolejnym zestawieniu największych faili jarokowych streamerów, czyli Top Warzywo lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zanim przejdziemy do podziwiania najbardziej obciachowych momentów z naszych streamów, zachęcam Was do nadsyłania zgłoszeń za marzec i oczywiście do zagłosowania na warzywo w linku pod tym filmem. A teraz zobaczmy, kto został top warzywem stycznia i wybierzmy nowego na luty.
Mati! O kurwa! Ja pierdolę! Jeszcze wylałem piwo! Szybko! Jeszcze moje! Na ścianę!
Trzymaj się, Seba, dobranoc, śpi dobrze. Hop. Łap, Flo. Podrzucę ci.
Co się stało? Dobra. Siul, telefon poszedł w pizdu.
To jest lodówka? A gdzie tu się coś wsadza? Do... Co ty gadasz? Tu są w ogóle jakieś wejścia z tyłu. Tu jest komputer?
Kurwa mać, zamiast włączyć O B S-a, to go spakowałem WinRarem, ja pierdolę.
Nie, ale może ktoś tobie, nie robi. Bierzesz możliwe, że dalej czynny udział w... O Jezu! Kuźwa, dlaczego nóż trzymam, a nie hak w ręku? <laughs> To jest przecież hak wsadziłam do łapy!
Nie dałem.
Biegnij! Dobra, wyskoczyłem.
Mam, mam to. Jestem.
No to...
Jeździsz gorzej, gorzej niż ja, chyba w swoich snach. Patera. Pa.
Kurwa, oni już mi w patchu chyba uwalili te kopy, bo już nie mogę trafić tak, jak często trafiałem. Kurwa, o co chodzi, Tomek? To było takie zajebiste. Noż co za kurwa typ?
Mógłbym użyć szybkiej podróży, ale nie chcę. Ja muszę wylądować. To może jednak użyję szybkiej podróży.
Wrzuciłam tamte, żeby sobie wziąć te, żebym miała złot... nie, nie złotego, tylko z fioletowego. Kuźwa. Jest, co jest?
Co? Co się stało?
Nie wiem!
Nie, co się stało?
Oj, przesadziłem. Kurwa, nie w tę stronę, co jest?
Mm. Dobra.
Otwieraj ze strzelby?
Otwieraj ze strzelby i flasze. Leci. Kurwa, przepraszam! Debil! Ja pierdolę. Gdzie on jest?
Zabił mnie!
Gdzie on jest?
Okay.
Kurwa.
Aha.
Nie spadnij, staram się.
Zajebiście! Nie!
Okej, teraz mamy czysto.
Nie wiem jak wam, ale mi oglądanie takich faili robi dzień. A więc jeśli doświadczycie takich momentów na streamach, to koniecznie nadsyłajcie zgłoszenia na marzec, a tymczasem czekamy na wasze głosy w ankiecie. Pod tym filmem znajdziecie link. Zdecydujcie, kto zostanie top warzywem lutego. Znajdziecie tam również linki do kanałów streamerów, którzy wystąpili w materiale, aby doświadczyć na własne oczy, co tam na live'ach się dzieje. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!